Dylematy dzisiejszych czasów. Trochę błotko, więc prawdopodobnie czarne. O! Witam. Tak jak zapowiadałem niedawno, trzeba się troszeczkę wreszcie potestować, żeby poszacować trochę intensywnościami. Także dzisiaj zrobimy sobie test na 5 km na słynnej trasie City Trail. No i dojechaliśmy nad zalewik. Dobra, słuchajcie. Przyjechałem dzisiaj na trasę City Trail. Znacie ją dobrze. Pokazywałem ją w tym filmie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy plan, to traktuję to dosłownie jak zawody. Traktuję to po prostu w kategorii: wstałem rano, wczoraj zjadłem dobry obiad, dobre jedzenie, miałem się wyspać, niestety dziecko nie pozwoliło, ale 5 godzin spałem, poprawiłem to mocną kawą z rana, więc myślę, że tutaj będzie w porządku. Zobaczcie te kałuże. Liczę na to, że takiej trasy nie zastanę, bo jednak chcę dzisiaj polecieć, no życiowo, życiowo jak mogę. Dla przypomnienia, moja życiówka na 5 km na płaskim to jest 22:13, natomiast na tej trasie to jest 23:07. No i nie będę tutaj ściemniał, że każdy wynik będzie spoko, poniżej 25 minut, bla bla bla, bo nie będzie. <laughs> Liczę na czas w okolicy 23:30. Myślę, że moja obecna dyspozycja pozwoli mi pobiec po około 4:40, może 4:38 na kilometr. Raczej na pobicie życiówki to nie liczę, <laughs> no bo bez przesady. Jaki mam plan na ten bieg? Plan powinien być taki. Zaczynam sobie na 4:55, pierwszy kilometr, drugi kilometr około 4:50 i trzeci, który dla mnie jest zazwyczaj najtrudniejszy i często przeforsowuję drugi i na trzecim zaczynam umierać. Chcę pobiec też w okolicach 4:45, 4:50. Natomiast czwarty, który jest najprostszy, polecę już po 4:30 i piąty, no to wiadomo, może będzie trochę walki o życie, ale jednak liczę na właśnie 4:30, co powinno mi dać okolice 23 minut i 30 sekund. Plan planem, ale jak to mój kolega powiedział, znając mnie, to pierwszy kilometr będzie za mocny, drugi i trzeci kilometr to się zajebie, a czwarty i piąty to będzie walka o życie. Także powiem szczerze, że no nie wykluczam takiej możliwości. Ważne, żeby ta walka o życie skończyła się dobiegnięciem, a nie umarciem.
na czwartym czy piątym kilometrze. No i z wiadomych przyczyn materiału z trasy nie będzie, GoPro zostaje w aucie, trzeba się skupić na biegu. Nie mam nikogo, kto by mnie dzisiaj nagrał, zresztą trasę widzieliście na tym poprzednim filmiku. Od razu po trasie, jak wrócę do domu, pewnie się przekąpię i nagram podsumowanie razem z trackiem z GPS-a. Przeanalizujemy sobie każdy kilometr i zobaczymy, co z tego wyszło. Także trzymajcie kciuki, wish me luck i zobaczymy, co to za formę się udało wyhodować przez te ostatnie 2 miesiące, bo było ciężko, było w ogóle niebiegane, była kontuzja, a dzisiaj liczę naprawdę, że jakoś to pójdzie. Aby tylko błota nie było, ja bym mógł biec swoim tempem, a nie uważać na ugruntowanie terenu. Także wish me luck.
Co się dzieje? No o co chodzi? Przecież miało być tak pięknie, wywiady miały być.
Miało być nagranie, miała być analiza tracka z GPS-a i chuja z tego będzie. No tak, to może tak. Nawet nie wiem, od czego zacząć, bo nie mam wymówek żadnych, absolutnie. Zacząłem biec 4:55, po 2,5 kilometra kolka. I to taka, że nie byłem w stanie biec. Więc musiałem podejść, więc wiedziałem, że już z dupy ten track, z dupy ten test. No ale dobra, mówię, 15-20 sekund, ręce do góry, biegnę dalej. Na trzecim kilometrze drugi raz. Więc mówię, dobra, koniec. Droga powrotna, czyli od trzeciego kilometra do piątego, w ogóle nie da się przebiec. Są powalone drzewa po burzy, są kałuże takie, że po prostu moje buty, mogę wam w sumie nawet pokazać, no wyglądają podobnie jak w parchatce. To jest w ogóle, o. I to tylko dlatego, że szedłem tamtędy i skakałem nad nimi, bo gdybym biegł, to bym był po kolana w błocie. Także tej trasy nie da się zrobić i zastanawiałem się długo, czy po prostu nie nagrać sobie drugi raz tego wszystkiego tutaj, co nagrałem i co widzieliście przed chwilą, i zrobić fajnego testu i pokazać wam, widzicie, trening czyni cuda, powrót po kontuzji jest pięknie, już biegam po 23 minuty, jest zajebiście. Ale nie jest zajebiście, niestety. Także nie poddaję się, taki test zrobię dokładnie za tydzień, tylko teraz spokojniej, regeneracja, jeszcze więcej rolowania, więcej odpoczynku, lepsze wyspanie i za tydzień robimy powtórkę.
You've got to come back with me. Where? Back to the future.
Dobra, szybkie przeniesienie w czasie. Nie mogłem tak tego zostawić. Nie mogłem tak tego filmu zostawić, bo po prostu chodzi za mną ten bieg przez tydzień. Jesteśmy tydzień później. Dzisiaj jest chyba 27 czerwca. No i co? No i robimy powtórkę z rozrywki. Dzisiaj robimy jeszcze raz to 5 km. Jestem przed trasą City Trail. I powiem wam, że teraz nabrałem większego respektu do tej trasy, bo naprawdę zrobiłem sobie interwały na stadionie i już idzie to super. Nie wiem, może to była dyspozycja dnia, sprawdzimy dzisiaj, ale na pewno nie zaczynam tak szybko. Powalczymy dzisiaj o po prostu złamanie 25 minut, może zbliżenie się do 24, zobaczymy. Będą siły, będą możliwości, to spróbujemy przyspieszyć i na samym końcu spróbujemy dać w palnik, a jeżeli nie, to po prostu przebiegniemy tak, żeby no powiedzmy zrobić te 25 minut, 24:59. Także do zobaczenia po biegu i do zobaczenia przy analizie traka. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Dobra, słuchajcie, bo trochę się z tego mała telenowela robi. Jesteśmy kolejny tydzień do przodu. Jakbyście mogli zauważyć sobie, to tak. 4 lipiec. A tutaj mamy stadion lekkoatletyczny. I dzisiaj robimy fajny trening. Robię trening 10 razy 400. Nigdy nie biegałem 400 w interwałach. Spróbuję zacząć od minuty 30, bo w tamtym tygodniu robiłem interwały 5 razy 800 i robiłem je po 3:30 i wychodziło to całkiem sprawnie. Także spróbujemy zacząć biegać od 1:35, zobaczymy jak to jest z moją wytrzymałością, bo ma być aż ich 10, a chciałbym zrobić 10 tak samo mocno jak pierwszy. No i odpoczynki na początku zrobiłem sobie 1,5 minuty. Też zobaczymy, jak to wyjdzie. Winien Wam jestem natomiast podsumowanie tego testu na City Trail, który no jestem w miarę zadowolony. Wziąłem sobie ściągawkę, wydrukowałem sobie po prostu te zakładki. Wy będziecie widzieć je po prostu tutaj na ekranie obok. Ostateczny wynik wyszedł mi 24 minuty i 12 sekund. Tak jak mówiłem wcześniej, ta trasa jest mniej więcej o minutę wolniejsza niż na asfalcie, więc też jest spoko. I też, tak jak mówiłem, nie zacząłem tak mocno, jakbym chciał. Troszeczkę zachowawczo pobiegłem, ale na końcu przycisnąłem, więc nie będę ściemniał, że tam o, spokojnie zrobiłbym z pół minuty szybciej. Nie zrobiłbym. Na chwilę obecną myślę, że taki czas w okolicach 24 minut na City Trail i w okolicy 23 minut na asfalcie to jest to, co no, na jakiej formie obecnie jestem. Analizując ten test, to wygląda to tak. Zacząłem 4:53, 4:54, miałem zacząć 5:10 i powiem szczerze, że tak próbowałem biec, ale biegłem na tyle luźno, że to był spoko czas. Jak się okazało, to nie pierwsze kilometry powinny być tymi, na którymi się powinienem skupić, żeby biec je wolniej, bo tak jak tutaj widzicie na Stravie, ten trzeci kilometr ma 6 metrów do góry, a drugi na przykład jest lekki. Tak jak widzicie tutaj czwarty, piąty ja tutaj przycisnąłem, czyli 4:48, 4:40.
No i jestem zadowolony, no co mogę powiedzieć? No, wolałbym pobiec to poniżej 24 minut, nie pobiegłem. Myślę, że za 2-3 tygodnie spokojnie pobiegnę to poniżej 24 minut. Ostateczny test będzie 18 lipca, tam będzie 20 km plus 5 biegu i mam nadzieję, że to 5 biegu pójdzie poniżej 24 minut, mimo że rower chce pojechać no, w granicach 32-33 na godzinę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest jeszcze pływanie. Pływanie też trenuję. Byłem na kilku open water i naprawdę teraz jest progres. Trenuję nie tylko sam, ale ostatnio z trenerką, więc naprawdę progres widzę bardzo duży i bardzo fajnie mi się pływa. Także liczę na zajebisty wynik 18 lipca, a teraz już nie pierdoląc dalej, wychodzimy na zewnątrz i idziemy biegać 10 razy 400, także elo. Zobaczcie, jaki piękny track. Otwarta brama, wszyscy mogą trenować. To jest piękne. Fajna, pełna bieżnia, 400 metrów. No można się bawić, można się bawić. Dzisiejszy plan 800 metrów, rozgrzeweczka, czyli dwa kółka, potem 10 razy 400, półtorej minuty przerwy i rozbieganie ze 3-4 minutki. Czwarty interwał. Nie jest źle, na razie w punkt. Ostatnie interwały po 1:30, 1:32. Trochę za mocno, bo to jest jakieś 3:45, 3:50 na kilometr, a miało być 3:57. Oh fuck! Został ostatni. Ostatni cały przebiegnę z GoPro. Do 33:05, 33:10.
Mamy to. Odpoczynek, 3 minuty rozbiegania i do domu. Good session. 1% baterii, więc podsumowanie w dwóch słowach. Interwały bolą. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Pozdro.